I żaden lekarz nie był w stanie jej pomóc. Wydała dużo pieniędzy na lekarzy, ale cały czas miała krwotok. I to nie było tak jak dzisiaj, przyjacielu, że możesz sobie iść od lekarza do lekarza, jak masz kasę. Ona wiedziała, że lekarze jej nie pomogą. A więc postanowiła, że zrobi to, w co wierzyła. A ona wierzyła, że Jezus Chrystus jest Bożym Synem. Ona wierzyła, że moc uzdrowieńcza jest w Nim. Podeszła do Niego i dotknęła Jego ubrania. I natychmiast jej choroba została uzdrowiona. Przyjacielu, może chorujesz, może masz jakikolwiek problem natury fizycznej czy psychicznej. Bóg może ci pomóc. On może cię uzdrowić z każdej choroby. Na własne oczy widziałem ludzi uzdrawianych z AIDS. Widziałem, jak wstają z wózków. Widziałem, jak ślepi zaczynają widzieć, a głusi słyszeć. Przyjacielu, to jest dla ciebie. Prorok Izajasz 800 lat przed Jezusem powiedział, że On nasze choroby poniósł, niemoce nasze wziął na siebie, a Jego ranami jesteśmy uzdrowieni. Przyjacielu, choroba na ziemi jest nielegalnie. Nie musisz chorować, nie musisz żyć w traumach, nie musisz żyć w zniszczeniu. Możesz przyjść i przez wiarę przyjąć uzdrowienie, uwolnienie. Możesz stać się też obywatelem nieba. To jest to, co najważniejsze. Twoje grzechy zostały przebaczone. Nie musisz już odpowiadać za swoje grzechy. Jeżeli oddasz życie Jezusowi, uwierzysz w Jego niezasłużoną ofiarę, nigdy nie staniesz na sąd, przyjacielu. Twoje życie ulegnie absolutnej zmianie. Jego krew obmyje cię i staniesz się nowym człowiekiem. Narodzisz się na nowo. Ja narodziłem się na nowo. Stałem się zupełnie innym człowiekiem. Ze złodzieja, mordercy i bandyty. Jestem dzisiaj człowiekiem służącym Bogu. Podejmij decyzję oddania życia Jezusowi. Uwierz w Jego niezasłużoną ofiarę na twoje grzechy. Uwierz, że wstał z martwych. Przyjmij Ducha Świętego. Przyjmij nowe życie. Za darmo.
Nogi mnie.